Zapraszamy na scenę Płonące Iskierki z Krowicy Samej, hufiec Lubaczów. Gromada Zuchowa powstała w 2004 roku, jest laureatem konkursów i festiwalu organizowanych przez powiat lubaczowski oraz na poziomie wojewódzkim. Bierze udział jako wolontariusze w akcjach pomocniczych oraz uroczystościach patriotyczno-religijnych. Wykona dla nas pląs Marynarz i piosenkę Kiedy w piątek. Proszę zuchy, nie bójcie się mikrofonu, podchodźcie do niego śmiało i przypominam, że jak schodzimy z sceny, to schodzimy na lewą stronę.
Czuj. Jesteśmy 15. Gromadą Zuchową Płonącej Iskierki z Krowicy Samej. Dzisiaj przyjechaliśmy tutaj, aby zaśpiewać wam fajną piosenkę i super pląs. Zapraszamy do świetnej zabawy.
Kiedy w piątek słońce świeci, serce mi do góry zlata, że w sobotę wezmę plecak, podróż do mojego świata. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi, bo ja zuchem się urodził. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi, bo ja zuchem się urodził. Dla mnie w mieście jest za ciasno, wśród pojazdów, kurzu, spalin. Ja w zieloną jadę ciszę, ścieżki pełne słodkich malin. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi, bo ja zuchem się urodził. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi, bo ja zuchem się urodził.
Do chóru, do chóru, do chóru ich zapisać. Jeszcze raz. Do chóru, do chóru, do chóru ich zapisać.
Płyną statki z bananami w siną dal, w siną dal. Łabi dudaj, daj, łabi dudaj, a każdy marynarz śpiewa tak. Łabi dudaj, daj, łabi dudaj. Podaj, podaj, podaj mi proszę banan w kosz. Podaj, podaj, podaj mi proszę banan w kosz.
Bierzemy małego banana do ręki i one banana, two banana,
three banana, four, five banana, six banana, seven and more. Płyną statki z bananami w siną dal, w siną dal. Łabi dudaj, daj, łabi dudaj. A każdy marynarz śpiewa tak. Łabi dudaj, daj, łabi dudaj. Podaj, podaj, podaj mi proszę banan w kosz. Podaj, podaj, podaj mi proszę banan w kosz.
Bierzemy dużego banana do ręki i
one banana, two banana, three banana, four, five banana, six banana, seven and more. Płyną statki z bananami w siną dal, w siną dal. Łabi dudaj, daj, łabi dudaj. A każdy marynarz śpiewa tak. Łabi dudaj, daj, łabi dudaj. Podaj, podaj, podaj mi proszę banan w kosz. Podaj, podaj, podaj mi proszę banan w kosz.
Bierzemy zgniłego banana do ręki i one banana,
two banana, three banana, four, five banana, six banana, seven and more.
Ośmiorniczka na ich cześć. Jeszcze raz. Ośmiorniczka na ich cześć.